Premiera teasera filmu Godzilla x Kong Supernova wywołała wśród fanów Monsterverse ogromne poruszenie i lawinę spekulacji na temat nowego przeciwnika Godzilli i Konga. Choć sam krótki materiał nie zdradza bezpośrednio, kto stanie na drodze tytanów, to jednak pewne szczegóły zawarte w zapowiedzi sugerują nam konkretnego przeciwnika. W imieniu Króla Potworów dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Podtytuł filmu Supernova odwołuje się do potężnego zjawiska astronomicznego, w którym gwiazda kończy swój żywot w spektakularnej eksplozji. Wyrzucenie ogromnych ilości energii i materii w przestrzeń kosmiczną może symbolizować pojawienie się nowego kosmicznego zagrożenia. W świecie Monsterverse podobne odniesienia do kosmosu pojawiały się już wcześniej, choćby w kontekście króla Ghidory, który również miał pozaziemskie pochodzenie. Tym razem jednak spekulacje są jeszcze bardziej konkretne, zwłaszcza w kontekście subtelnych wskazówek zawartych w najnowszym teaserze. Jednym z najciekawszych tropów w zapowiedzi są tajemnicze świecące piramidy widoczne na ekranie telewizora w tle jednej ze scen. Struktury te przypominają monumentalne budowle wykorzystywane przez lud zamieszkujący pustą ziemię, co może sugerować, że technologia tej starożytnej cywilizacji nie była ich własnym osiągnięciem, lecz została przejęta od obcej cywilizacji. Takie połączenie ziemskich artefaktów z kosmiczną technologią wskazuje na możliwość, że przodkowie tytanów mogli mieć kontakt z potężnymi istotami spoza Ziemi. W obliczu tego faktu wydaje się coraz bardziej prawdopodobne, że nowe zagrożenie nie tylko pochodzi z kosmosu, ale być może ma korzenie w dawno zapomnianych interakcjach międzyplanetarnych. Dodatkowym elementem jest aplikacja wyświetlona na monitorze, gdzie w pewnym momencie pojawia się kod binarny. Po jego rozszyfrowaniu uzyskujemy zdanie Godzilla Kong Watch This Space. Wymawiając tę frazę kilkukrotnie, możemy zauważyć podobieństwo fonetyczne do słów Space Godzilla. To szczególne nawiązanie jest tym bardziej intrygujące, gdyż kilka miesięcy wcześniej Dan Stevens, związany z produkcją filmu, zasugerował enigmatycznie podobne zdanie Watch This Space. Fakt ten wzmacnia przekonanie, że w filmie rzeczywiście pojawi się kosmiczny wróg o ogromnej sile. Space Godzilla to jeden z najpotężniejszych przeciwników Godzilli, który pojawił się w jednym z japońskich filmów o królu potworów. Kaiju ten powstał w wyniku mutacji komórek Godzilli, które przez przypadek trafiły w przestrzeń kosmiczną, najprawdopodobniej poprzez Motrę lub Biolantę, i tam zetknęły się z tajemniczą formą energii. W rezultacie narodziła się istota posiadająca wiele cech Godzilli, ale dodatkowo obdarzona zdolnościami telekinetycznymi oraz możliwością generowania potężnych fal energii. Space Godzilla był istotą wysoce inteligentną i bezlitosną, dążącą do dominacji nad Ziemią. Jego zdolność tworzenia kryształowych struktur i manipulacji grawitacyjnej czyniła go wyjątkowo trudnym przeciwnikiem. W swoim debiutanckim wystąpieniu stanowił olbrzymie zagrożenie, zmuszając Godzillę do współpracy z robotem Mogerą w celu pokonania tej kosmicznej abominacji.
Choć na potwierdzenie tych spekulacji przyjdzie nam jeszcze poczekać, teaser oraz wcześniejsze wskazówki sprawiają, że wizja kosmicznego wroga staje się coraz bardziej realna. Powrót Space Godzilli mógłby podnieść stawkę konfliktu na niespotykany dotąd poziom, zmuszając Godzillę i Konga do współpracy w obliczu siły przewyższającej dotychczasowe zagrożenia. Wprowadzenie antagonistycznego tytana z kosmosu może również otworzyć nowe wątki fabularne, eksplorując relacje między ziemskimi tytanami a istotami przybyłymi z innych światów. Czy rzeczywiście czeka nas starcie z najpotężniejszym z kosmicznych tytanów? Na ostateczne odpowiedzi musimy jeszcze poczekać, ale już teraz można śmiało powiedzieć, nadciąga kosmiczna apokalipsa.